Ponieważ większość, zdecydowana większość nauczycieli to nauczycielki, dlatego tutaj nasza obecność, a jednocześnie proszę o składanie podpisów za ogłoszeniem ogólnopolskiego referendum w sprawie odwołania deformy oświaty. Nie pomyliłam się. To, co przygotował nam M E N, to, co przygotowała pani minister Anna Zalewska, to jest deforma oświaty.
Że nie wszystkie kobiety mogą uczestniczyć w naszych spotkaniach, w Święcie Kobiet. Nie wszystkie mogą przyjść na protest i się zbuntować, bo ich po prostu nie ma. sto pięćdziesiąt kobiet w Polsce jest mordowanych w ciągu roku. Te sto pięćdziesiąt kobiet to jest hańba. Hańba każdego mężczyzny, który uderza, wali w kobietę. Hańba całego systemu, który zostawia kobiety same. Hańba dla tego rządu, który nie wspomaga tych, który, którzy pomagają. I hańba dla otoczenia, które na to przyzwala.
Głos naszego sprzeciwu słychać od stuleci. Od kilku miesięcy wybrzmiewa on głośniej niż dotychczas. Dzisiaj łączymy się, by jako kobiety świata powiedzieć stanowcze nie systemowi opresji i przemocy skierowanej przeciwko nam.
Nadal żądamy wdrożenia i stosowania konwencji antyprzemocowej. Żądamy!
Żądamy! Żądamy! Przesunięcie finansowania budżetowego z Kościoła na organizacje zajmujące się walką z przemocą wobec kobiet i przemocą domową.
Żądamy! Żądamy! Żądamy!
Żądamy bezwzględnego ścigania i karania sprawców przemocy domowej, bezwzględnego ścigania gwałcicieli i wdrożenia procedur zapobiegających wtórnej wiktymizacji. Żądamy!
Żądamy! Żądamy!
Strajk! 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 Strajk!